Witam wszystkich. Dzisiaj jedziemy do kolegi na pole. Jeszcze ma nie zasiane. Tym razem w Polsce będziemy kopać. No i zobaczymy, jak coś fajnego wyskoczy, to Wam nagram. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam. Mamy pierwszy sygnał, jest monetka. Po oczyszczeniu w domu będziemy wiedzieć, co to, ale to niemiecka monetka aluminiowa. Nagrywam! Tutaj mamy Damiana. Damian tam z Garetem Matemaxem śmiga. Na takim małym poletku jesteśmy i zobaczymy, co wyjdzie. O, ma, Damian ma monetkę. Jaką? Na końcu wszystkie fanciki pokażemy. Jak coś ciekawszego będzie, to nagramy. Do następnego. Mamy kolejną monetkę. Najprawdopodobniej francuska. Takiej jeszcze nie mam, nie widziałem w ogóle takiej monety. tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy albo trzeci rok. Po oczyszczeniu w domu będziemy wiedzieć dokładnie, co to za monetka. No to już druga monetka dzisiaj. Do następnego. No i kolejny fancik. Jakieś zdobienie albo jakieś zawieszka, bo tutaj taki pin ma. Albo wpinka może. Będziemy czyścić w domu. To zobaczymy, bo nie chcę tego powycierać za bardzo. Tutaj ziemia taka mokra, się wszystko klei. No ale idzie jakoś kopać. No jest monetka, Damian znalazł dziesięć groszy P R L. No i tym razem ja dziesięć groszy też P R L. Tutaj na samym wierzchu leżała płyciutko. A tutaj, nie, myślałem, że sygnał ma, ale nie ma. Szukamy dalej. No i kolejna monetka, Damian znalazł dwa złote. Który? tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi rok. Albo ósmy. Na takim poletku szukamy. Nie zasiane, więc można latać. Do następnego. Kolejny sygnał, obrączka. Najprawdopodobniej pozłacana. Tutaj w środku jest jakiś grawer. No ale widać już tutaj miedź przebija. No ale pięknie, już myślałem, że złotko.
Ciekawy fancik. Na takiej łące dzisiaj szukamy, bo na tamtym polu już nie ma sygnałów.
Kopnij, daj mi swoją łopatę.
I następny sygnał. Do następnego. No i kolejna monetka. pięć feningów. tysiąc dziewięćset
trzydziesty szósty.
trzydziesty szósty. Jak na razie jedna monetka. I ta obrączka, co przedtem wyszła. I kolejna monetka. Jeden fening. tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Obok tej monetki poprzedniej. Kolejna monetka. dziesięć fenoli. W słabym stanie, ale zawsze to monetka. Głęboko dosyć była, słaby sygnał był na nią strasznie. Masz. No i na dzisiaj to tyle. Wpadły dwie monetki, jakaś wpinka i tutaj obrączka pozłacana. W środku ma jakiś grawer. O, nie wiem, czy będzie widać, chyba nie. Tutaj bardzo fajna moneta w ładnym stanie. O, do góry nogami tutaj jest. No i tutaj aluminiowa monetka w kiepskim stanie. No ale zawsze coś. Damian wykopał cztery monetki, jak nie pięć, ale to same feningi i z P R L-u monetki. I nic więcej ciekawego nie było. Szkoda, że ta obrączka to nie złota, no ale zawsze fancik cieszy. Do następnego wypadu. Pozdrawiam.